And then I get scary thought that he's here means he's never lost. And you can see my heart beating. No, you can see it through my chest. Said I'm terrified, but I'm not leaving. I know that I must pass this test. So just pull the trigger as my life flashes before my eyes.
Ale się udało. To numer szósty, Magda Brojewska.
No i nastąpił ten moment. Przekazanie korony. Ewelina oddaje koronę, a nasza nowa miss. Chyba jeszcze do niej nie dotarło, co się dzieje.
Magda Brojewska, nowa królowa piękności w regionie świętokrzyskim. Magda, to jest twój moment. Bardzo cię prosimy, przejdź krokiem królowej na wybieg. To jest również chwila dla fotoreporterów.
Bardzo Zobaczcie, ona się świetnie czuje w tej roli.
Naprawdę się nie spodziewałam. Mam chyba za małą wiarę w siebie. Ja już tak często mówię, że właśnie za mało wierzę w siebie i przyjaciele też mi mówią, że za mało.
No właśnie, ale co czułaś w momencie, kiedy się okazało, że to ty zostajesz miss?
Nie wierzyłam. Naprawdę nie wierzyłam w to. Może to takie moje za mała wiara w siebie. To jest jednak to. I myślę, że teraz może trochę wzrośnie i może będę lepiej się...
Będziesz pewniejsza siebie, będziesz...
Mam nadzieję, że w końcu będę pewniejsza siebie.
Kto cię dzisiaj tak tutaj dopingował i kto tak głośno krzyczał?
Dzisiaj mi dopingowali rodzice, mama mojego chłopaka, moi przyjaciele najlepsi i moi, moi bracia.
No więc powiedz, jak to jest być najpiękniejszą e, mieszkanką regionu?
Jeszcze nie wiem, jak to jest być, ale czuję się, no teraz się czuję naprawdę wspaniale.